Taktyka Z Z G oraz blok, dzięki któremu zdobyłem prawie dwa razy tyle serc, co miałem. A jeśli chcesz dowiedzieć się, co to za taktyka i blok, oglądaj film do samego końca, bo działy się grube rzeczy. Uwaga, mam dla was pewną propozycję. Jeśli uda wam się wbić pięć tysięcy subskrypcji do końca stycznia, to początkiem lutego robimy coś mega grubego. Coś, czego na moim kanale jeszcze nie było. Na pewno wam się to spodoba, więc warto subskrybować kanał z dzwoneczkiem, aby również nie przegapić kolejnych mega mocnych filmów. A jeśli podobają wam się filmy lifesteal z serwera Tobiasza i Mikolsa, czyli Josha i John'a, serwera J J S M P kropka P L, to zostawcie lajka. tysiąc lajków i w kolejnym odcinku na pewno ogarnę coś mega fajnego. Chyba nie muszę tłumaczyć, na czym polega tryb lifesteal S M P, więc po prostu zapraszam was do oglądania. Połowę tego filmu nagrywałem nocą, więc starałem się mówić cicho, ale to, co odwalam na serwerze, a dobra, zresztą sami zobaczcie.
Jest już bardzo późna godzina, jest naprawdę bardzo mało osób na serwerach. Wejdźmy sobie na biały podserwer. Mam czternaście serc.
Poszukałem odpowiedniego miejsca, aby przeteleportować kogoś, by mieć z niego jakiekolwiek przedmioty.
Będę sobie kogoś zabił tak na początek, żeby, żeby cokolwiek mieć, nie? Okej, to jest dużo jedzonka i furtki są, więc sobie mógłbym wykorzystać furtki. Aha, to jest takie zepsute, więc ktoś spadnie do wody, więc mam nadzieję, że to będzie osoba po prostu jakaś bez itemków, nie? Dobra, aha, o, chcę się przeteleportować. Nie będzie? Dobra. Kurde bele mole, no, ale to zepsułem. W ogóle to nie przemyślałem. Chciałem go zabić, ale nie dałem mu rady niestety. Dobra, ale kto to był? Mogę się do niego w sumie tepnąć. Byku siedem siedem siedem. Biorę sobie tej temki i tepam się do niego. Może uda mi się go zabić. Dobra, zaakceptował. Proszę. Aha, to jest dwóch. Dobra, walnę łotera. Aha, to nieźle.
I tutaj miałem zamiar wyjść i spróbować następnego dnia, lecz na szczęście nie poddałem się. A to, co znalazłem, odwróciło moje los. A przy okazji wymyśliłem jedną z najlepszych taktyk, która pozwalała mi zdobyć ogromną ilość serc.
Są jakieś itemki. Ty, ktoś tu jest, ponieważ itemki się dopiero czyściły przed chwilą. Tylko nie wiem, kto to może być. I gdzie? Itemki były gdzieś tutaj, czyli z tej platformy, a z tamtej. Dobra, idziemy tam, bo tam ktoś może być. Nie, no tu nikogo nie ma. Nie, no nie widzę tu, żeby ktoś był. I żeby ktoś graczy rzucał, ale tam ewidentnie były itemki bardzo świeże, ponieważ było czyszczenie itemów wcześniej. <gasps> Dripstone, idę po Dripstone'a. Drips, ile Dripstone? To jest jakaś baza taka bardziej uczęszczana. Okej, można w sumie teleportować ludzi.
Po znalezieniu odpowiedniego miejsca przybudowałem pułapkę i zacząłem teleportować ludzi.
Szansa, tepnie się on do mnie? Ja mam go tepnąć? Dobra, zaakceptował. Dobra, zabiłem, nice. Na szczęście zdążyłem go hitnąć, niczym wyszedł, więc mam serduszko. A w sumie napisałem do pierwszej lepszej osoby z czatu, która widziałem, że tam zginęła, nie? I no i tepnęła się, bo po dłuższym czasie pisania, ale się tepnęła w końcu, więc, więc to jest moja jakaś taktyka, nie?
Niektórzy z was mogli nie zrozumieć, jak namówiłem inną osobę, aby przeteleportowała się do mnie, mimo tego, że przed chwilą zginęła. Na czacie szukałem właśnie takich osób, dzięki czemu wystarczyło, aby przeteleportowali się do mnie, przez co ja będę miał łatwego killa. Zauważyłem, że Jonasz zginął od innego gracza, więc napisałem mu, że nie mam nic i czy chce razem pograć. Oczywiście robiłem błędy ortograficzne, aby uwierzył, że mam mało lat i nie potrafię grać, przez co mógłby mnie zabić, co potencjalnie zachęcało go do teleportacji. Gdy gracz się zgadzał, teleportowałem go do siebie i miałem łatwego killa. Na tym polega sposób na zabijanie zabitych graczy.
Okej, on się chciał tepnąć, więc to może być jakiś taki mocniejszy gracz. Okej, wyszedłem, bo to był cheater. To był cheater, wytepał się z mojej, z mojej klatki jakby, nie, więc odczekam sobie jakąś chwilę, muszę się przygotować, żeby walnąć wiadro w razie czego, eee, bo on to na pewno może rozkopać, nie? Okej, nie ma go.
Po wejściu na serwer na szczęście w moim trapie nikogo nie było, więc zacząłem teleportować ludzi na taktykę zabijania zabitych graczy.
Dobra, tepa się, proszę. Dobra. Zabiłem! Zabiłem gracza! Nice! Fo, co to za miecz był? Ja pierdzielę, chłopie. Udało się. Druga osoba, którą zabiłem w taki sposób, że napisałem do niej, że chcę się jakby teleportować, bo widziałem, że ona zginęła wcześniej, nie? Więc wow, to naprawdę działa, ej, mocno.
Teraz zdobywając seta postanowiłem trochę ulepszyć moje bejtowanie i pisałem do ludzi, czy chcą razem pograć, lecz spotykamy się na spawnie i pójdziemy na randomowy teleport. Ja teleportowałem się w losowe miejsce i szybko wracałem na homa, po czym teleportowałem wcześniej zabejtowanych ludzi do mojej pułapki.
Dobra, przyjdzie na spawna haker. Dobra, szybko homa. Może się uda, proszę, żeby się udało. Dobra, udało się. Dobra, zabiłem, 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 ale nie ma serca, kurde bele. No nie, z całego trapa. Ale muszę szybko lecieć na dół, żeby zrobić serce, żeby mi nie itemki się nie usunęły. Kolejne serce, piętnaste, nice. E, tu sobie przy okazji postawię dripstone'a. On coś kombinuje. Dobra, proszę, muszę go zabić. No nie, ale mnie odboostowało od niego. Dobra, zabiłem, nice, okej, udało się, zbejtowałem go.
Następnie spisałem się z Julkiem i spróbowałem przeteleportować go do mojej pułapki.
Biegnie sam? Biegnie, dobra. Prawdopodobnie uda mi się go zbejtować. Home, tepaj się. Dobra, zakładam na szybko. Dobra, widziałem, że Julek nie ma nic. Mam nadzieję, że jak Julek się tepnął, to nie ma jakichś tam itemków, sobie nie wyciągnął tak jak właśnie ja. Próbuję się do niego tepnąć, ale chyba, chyba mnie nie przyjmie niestety. Dobra, tepamy, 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 tepamy. Dlaczego mam perełkę? Dobra, zabity. Mam kolejne serce. Chciałem mnie, chciałem przechytrzyć, ale na szczęście miałem seta. Dobra, git w sumie. Dobra, dobra, tepa się, tepa się, tepa się. T P accept. Dobra, zabiłem, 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 nice. Ej, jak on miał dobrą siekierkę, dobra, użyłem serce. osiemnaście serce, co jest, ale mocno, ale mocno idzie.
W międzyczasie zaczął do mnie pisać widz O S S-a. Pozwoliłem mu, lecz miałem z tyłu głowy, że jest to serwer lifesteal.
Dobra, napiszę do Marcina, że można, można S S-a, ale potem go zabijam, nie? To jest lifesteal, więc dobra. <laughs> S S z widzem, ale sorry mordo, ja cię muszę zabić, bo to jest lifesteal, wiesz, pozdrawiam cię Marcin, no, ale muszę cię zabić, bo to jest, wiesz, to jest lifesteal, nie? Wybaczysz? <laughs> Napisz w komentarzu, czy wybaczysz, przepraszam. Ej, ile ty masz... Ile ty masz serc? Ile on miał serc? Co jest?
Dam mu prezencik.
Prezencik.
Samy, ej, widzę, że tam mam dużo. <gasps> Dziękuję, Hunterek dziesięć, dziękuję ci bardzo za dwa serca. Pozdrawiam cię bardzo serdecznie. T P A, T P, okej. Zginął? Zrobił wiadro. Lecę do niego. O nie. O nie. Dobra, zrobiłem wiadro. Kurde, chłop co robi, nie? Ale ktoś pływa do mnie. Aha, jakie mam lagi. Nie gadaj, że ja na takiego chłopa zginę bez niczego, nie? Zjem sobie złote jabłko. Dobra, zabiłem go.
W międzyczasie ponownie tepnął się do mnie widz O S S-a, lecz zupełnie się nie spodziewałem tego, co stało się później.
Dziękuję, dziękuję. <gasps> Totem, dziękuję ci bardzo. Ej, chłopie, masz dostałem, dostałeś prezencik ode mnie. Masz jeszcze jeden w razie czego. No takie, ja tylko takie gówno ci dam, a ty naprawdę pozdrawiam licmym.
I zacząłem teleportować ludzi dalej na taktykę zabijania zabitych graczy.
Biegnie, za on biegnie, dobra. Dobra, ubieramy się. Dobra, P A C, tepnie się. O, on ma dużo serc. I serduszko mam.
Następnie pobiegałem trochę po mapie, aby zdobyć pajęczyny do mojej pułapki, a drugą potrzebną mi rzecz miałem już w enderchestie.
Ile tu jest pajęczyn? Jestem w jakimś raju chyba. cztery, pięć, pyk, pyk, pyk. Mam czterdzieści dwa rusztowania plus te sześć. Mam czterdzieści osiem rusztowań, więc to jest naprawdę bardzo dużo.
I tu zakończyłem granie tego dnia, aby rano z nowymi siłami zdominować J J S M P. Rano zacząłem zbierać drewno, aby przebudować pułapkę i móc zabijać w niej za pomocą scaffoldingu. Powiększyłem dziurę z jednej na dwie kratki szerokości. W środku postawiłem na każdym bloku tabliczki, aby nie dało się wylać wody, a na samym dole czekały dripstone'y.
Tu musimy zrobić w ten sposób. E, tu będziemy sobie na szybko niszczyć. Może to zadziała, się do góry nie tepną. Ciach. No to git, to w sumie chyba wszystko zrobione, więc mogę tepać ludzi powoli. Okej, tepa się ktoś. Dobra, zginie? Zginąłem! Zabiłem, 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 zabiłem. Muszę sobie wodę na dole zrobić jeszcze, bo teraz nie mam jak szybko zejść. Dokąd to jest? O matko, nie zdążę tam wejść. Żeby nie zniknęły tej temki teraz. Szybko, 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 proszę. No gdzie to jest? No i koniec, nie zdążyłem. Straciłem serce. Kurde bele mole, no. Tutaj przychodzę, tepam się, biorę itemki i, i dobra. Czy to będzie tutaj? Yy, Cookie Game się tepa. Dobra. Aha, aha, czyli on nie miał nic, po prostu, ale i tak sobie pójdę zobaczyć, czy nie miał nic. On miał cheaty, się do góry tepnąć, ale że nie mógł, po prostu spadł, nie? T P A accept, yy, pyk. Dobra. Zginie? Co on zrobił? Co on zrobił? Dobra, zabiłem go, zabiłem go. <laughs> Ej, on w ogóle mi napisał na M S G, że żyje, nie? Co jest? X-Gamerek się tepa. O kurde, bele mole. Aha, dobra, ci się nie tepnął. Czyli teraz się tepa, po prostu się ruszył, dobra. To jeszcze raz, na szybko. T P A accept. Zginie? Co oni tu robią? Oni są na odpale, czy co?
Dobra, zabiłem. Dobra, mam serce. Ale nie wiem, co oni tutaj totalnie robią. A to jest woda, dobra, on może sobie tą wodę wylał. Po prostu miał dużo serc i przez to też przeżył. Musimy tą wodę sobie jakby zniwelować. O, jest, dobra. Chodź, randomowe kordy. Pyk, home, tepaj. T P A, accept. Aha, on spadł, czyli to był cheater, ale popełnił samobójstwo. Nie wiem, czy coś miał. Miał coś? Wartego uwagi? Nie mam pojęcia. Yy, kapuś, kapuś, dobra. Dobra, zginie? Przeżył. Co oni tam robią? Ja pierdzielę. O nie. Aha, on jest na cheatach. Dobra, zabiłem, ale na cheatach jest. Co jest? Ile to jest graczy na cheatach w ogóle, nie? Dobra, zginie? Zabiłem, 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 zabiłem. Dobra, mam, mam serce kolejne, nice, git, dwudzieste szóste, ej, ta pułapka jest mega O P. Ja sobie jeszcze scaffoldinga zbiorę, okej.
Gdy tepałem graczy, napisał do mnie widz, że chce podarować mi itemki, więc poszliśmy na spawna, bo sam byłem ciekaw, co mi da.
Aha, ej, co on mi daje? Co ty gadasz? Ja pierdzielę. Dziękuję, ej, napisz, nie no, kapuś, kapuś, pozdrawiam cię bardzo serdecznie, nie? Zdobyłem diamentowe itemy, <laughs> bez zabijania ludzi, co jest? T P accept. Aha. Cheater, cheater, ale zabiłem gracza, okej, nice. Ale to był cheater, bo bił mnie przez ściany, więc kolejne serce. dwudzieste siódme, zarąbiście. E, dobra, piesek miał się tepa. Dobra, widzę, że też dużo ludzi bez setów gra, nie? Że... Dobra, zabiłem, zabiłem, nice. Widzę, że dużo ludzi też nie ma setów żadnych ani nic. Kolejne serce, dwudzieste ósme. Tu nic nie zepsułem, nic, dobra, nice.
Na koniec, aby zdobyć ostatnie dwa serca, postanowiłem, że nie będę teleportował ludzi, lecz ja będę teleportował się do nich.
Dobra, ryzyk fizyk. Najwyżej zginę, najwyżej zginę z tym wszystkim, dobra. No cholera jasna. Dobra, żyję, ale nie mam wody, dobra, mam wodę. Zabiłem, elo, zabiłem jednego gracza, nie wiem jak. O kurde. Ja pierdzielę, ale jestem lama. Muszę jeść, muszę jeść. Muszę zjeść. Mam serce, mam serce. Dobra, uciekam, uciekam. Zabiłem jedną osobę, nie muszę drugiej zabijać. Dawaj serce. Zobaczmy sobie trapa. Zjedzmy jabłko. Jak zacznie mnie tepać. Dobra, tepa mnie.
Ja pierdzielę. Dobra, spierdzielam. Jem jabłko.
Czy przypadkiem nie kojarzycie tego gracza? Już miałem okazję się spotkać wcześniej i był to mój widz, od którego dostałem itemki, przez co teraz nie chciał mnie zabić.
O, ty, on mi ty dawał. Ej, ale totem mi padł, kurde, ale dobra. Co jest? Otrzymałem przelew na konto od gracza Kapuś Kapuś. O wartości. Skąd on ma tyle hajsu? Proszę, ej, dziękuję, co jest? Za totem mi oddał. Ja pierdzielę, co za chłop. Więc kupię sobie serce od Nachosa za osiemdziesiąt, kupię jedno. Mam trzydzieści serc. Osie- za ile można kupić totem? Tak, osiemset, siedemset, najtaniej, sześćset dwadzieścia pięć. Kupujemy, dobra, mam totem. No i niebawem na tym podserwerze, jak otworzą nether, szykujcie się na podbój netheru.
Pamiętaj, zostaw suba, bo pięć tysięcy do końca stycznia oznacza coś mega fajnego.